Witam wszystkich. Chciałbym się podzielić swoją opinią i oceną na temat serialu na Netflixie pierwszego sezonu Wiedźmina. Ja styczność osobiście z Wiedźminem mam jedynie z gry komputerowej, gry komputerowej na Xboxie Wiedźminem trójką. Z nią zacząłem swoją przygodę z Wiedźminem. Przeszedłem ją dwa razy i jedyne doświadczenie, jakie właśnie mam z Wiedźminem, to właśnie ta gra. Nie czytałem nigdy żadnych książek, więc będę się opierał tylko i wyłącznie na tym. To jest moja opinia, możecie się zgadzać bądź nie. Co mogę o niej powiedzieć, o, co mogę powiedzieć o tym serialu? Jest dobry. I tylko dobry, ponieważ miałem nadzieję szczerze, że będzie, będzie bardzo dobry. Niestety dla mnie to akurat nie spełniło wszystkich moich oczekiwań. Są błędy, ale są też i pozytywy. Henry Cavill świetnie pasuje na Wiedźmina. Bardzo mi się podoba jego gra, aczkolwiek ten głos momentami brzmi troszeczkę sztucznie. Nie aż tak jak u Batmana, który był. Zresztą pewnie kojarzycie tego aktora, co udawał głos takiego kozaka właśnie w Batmanie, a to tragicznie brzmiało. Tutaj on słychać, że to nie jest jego naturalny głos i czasami to średnio wychodzi. Jeśli chodzi o walki, magię, to wszystko świetnie wygląda, efekt jest niesamowity, Yennefer jest świetna, smoki z gry o Tron mógłby uczyć się korzystania z ognia właśnie od Yennefer bardziej niż od na odwrót. Zresztą nie będę spoilerował, zobaczcie sami. Jak wyglądają tutaj odcinki, jak mi się to podoba. Czasami odcinki są takie, że można dać ocenę w jednym odcinku. Mi się na przykład pierwszy podobał, podobał na tyle, że mógłbym mu dać osiem na dziesięć, a drugi odcinek, historia Yennefer już momentami była taka, że parę razy ziewałem i tak myślę, że sześć na dziesięć. Nie będę spoilerował tutaj, ponieważ nie chcę opowiadać, jak się zakończyła historia, w jakim, co było odcinku. Ale dla mnie, jako może nie fana Wiedźmina, to, ale fana za to filmów i seriali różnych fantasy, tak jak na przykład Władca Pierścieni, czy właśnie Gra o Tron, to ja osobiście daję temu serialowi siódemkę, siedem na dziesięć. Jeżeli jesteś fanem Wiedźmina, myślę, że bez problemu dasz mu osiem. Jeżeli ktoś nie przepada w ogóle za filmami fantasy, to tak szczerze mówiąc nawet nie wiem, czy do tego serialu podejdzie, bo może być nawet i tak, że zakończy się na tym, że oglądnie jeden odcinek bądź dwa i eh, zobaczę coś innego. Jeden nawet skończy w cały sezon, ale powie sześć na dziesięć to jest maks. Tak jak mówię, co mi się tu bardzo podobało, no walki, cała fabuła Wiedźmina, bo po prostu ja lubię bardzo Wiedźmina, to w jakim świecie on żyje, jak sobie w nim radzi, zrobione jest naprawdę super.
Pierwszy sezon, jakby nie patrzeć, no z logicznego oczywiście punktu, to wiadomo, że to jest przedstawienie wszystkich postaci, w szczególności tych najważniejszych, więc wydaje mi się i mam nadzieję, że drugi sezon dopiero tak naprawdę się rozkręci. W drugim będziemy widzieli naprawdę akcję i będzie się dużo działo. Mam taką nadzieję i tego też życzę Netflixowi samych sukcesów i żeby naprawdę to wyszło i żebyśmy my jako fani bądź po prostu zwykli ludzie, którzy chcą sobie oglądać coś dobrego, to na pewno, żeby to się udało. Ja osobiście, tak jak mówię, daję tutaj ocenę siedem na dziesięć. Dla fanów Wiedźmina to myślę będzie osiem. Dzięki bardzo.